Dzień dobry, witamy Was na kolejnym poranku Magis. Dzisiaj skład, którego jeszcze nie było. Piotr?
Dzień dobry. Piotr Podczaski i Michał Mokrzycki. <laughs>
Dzisiaj mamy 5 sierpnia, środę, imieniny Stanisławy i Karoliny, a więc składamy życzenia wszystkim Stanisławom i wszystkim Karolinom.
Wszystkiego najlepszego.
Ja akurat żadnej Stanisławy i Karoliny nie znam za bardzo. To ciekawe akurat. Kiedyś Karolinę miałem koleżankę w podstawówce, ale już nie utrzymujemy żadnej relacji. Natomiast przed nami poranek Magis, kolejny z serii tych poranków, które są otwarte nie tylko dla osób, które mają dostęp do klubu Magis, ale do wszystkich tych osób, które korzystają również z tych otwartych pasm, na które wrzucamy nasze materiały, a więc z Facebooka i z YouTube'a. Bardzo Was serdecznie wszystkich witamy dzisiaj. Dzisiaj środa, co oznacza, że będziemy rozmawiali o rozwoju fizycznym.
Fizycznym o ciele.
Rozwoju fizycznym, coś co jest może trochę bardziej konikiem Piotra niż moim, bo Piotr jest trenerem personalnym. Ale dzisiaj taki temat, który będziemy mieli trochę z pogranicza rozwoju fizycznego, ale bardzo mocno myślę, że temat zahacza o duchowość, o teologię ciała Jana Pawła II, bo widać, że autor tego cytatu, Jarek Kumor, się Janem Pawłem II mocno, mocno chyba wzorował, jeśli chodzi o ten cytat, który mamy tutaj, a cytat brzmi: Cały człowiek stworzony został na obraz i podobieństwo Boga i ma on być bezinteresownym darem z siebie samego, nie inaczej jak poprzez swoje ciało.
Pięknie powiedziane. Słowa bardzo ładne, ale przede wszystkim mi się to od razu skojarzyło z dzisiejszą Ewangelią. Jak wiemy, Jezus bardzo dużo podróżował, prawda?
Mhm.
A do tego potrzebne jest zdrowe i silne ciało. <laughs> I tak mi się właśnie wydaje, że do takiej prawdziwej służby drugiemu człowiekowi w jakiś sposób musimy o to ciało dbać.
Mhm.
Czy to jest właśnie tak, jak było w przypadku Jezusa, on był też cieślą, tak? On musiał być sprawny fizycznie, musiał się też dobrze odżywiać, jakby się przejadał, to automatycznie ciężko byłoby mu tak dużo podróżować, tak dużo też mówić, mieć też odpowiednią jasność umysłu, choć wiadomo, że jemu było trochę łatwiej <laughs> z pewnych względów.
Mhm.
Ale właśnie o to chodzi, żeby zadać sobie pytanie, w jaki sposób moje dbanie o ciało może przysłużyć się innym. Jak moja służba może stać się lepsza dzięki mojemu rozwojowi fizycznemu. Tak jak dzięki temu, że ja przełamałem jakieś swoje schematy, w których za bardzo nie było mi po drodze z aktywnością fizyczną, dzięki swojemu zawodowi i temu, w jaki sposób sam przerobiłem na sobie wiele rzeczy, wiele osób przestało odczuwać bóle w różnych odcinkach kręgosłupa, prawda?
Mhm.
Wiele osób zaczęło czuć się lepiej, zaczęło osiągać lepsze wyniki w nauce, lepsze wyniki w swojej pracy, tak? Tylko i wyłącznie przez to, że też udało mi się przerobić coś na samym sobie. Także to doświadczenie, którym możemy się potem dzielić z innymi, być troszeczkę bliżej, mieć więcej empatii dzięki wypracowaniu swojego ciała, to doświadczenie jest po prostu bardzo cenne. I Pan Bóg też pokazuje nam przez to, jak możemy sobie okazać miłość przez rozwój fizyczny, przez właśnie swoje ciało, które może bardzo dużo przekazać.
Czy ty uważasz, że chrześcijaństwo odnosi się z nieufnością do ciała człowieka? Dużo osób tak myśli.
Właściwie jest taki stereotyp, prawda?
Zanim dam ci odpowiedzieć, to dajcie proszę wyznać w komentarzach, jak wy postrzegacie ten temat. Czy macie takie wrażenie, że chrześcijaństwo, katolicyzm postrzega ciało z pewną nieufnością, z jakąś rezerwą, a jeżeli nie z rezerwą, to mowa jest o ujarzmianiu ciała i że jest ten akcent bardzo mocno położony na to, że ciało, no to jest taka przykra konieczność trochę, że my w nim żyjemy.
Tak, że to jest w ogóle jakaś droga do grzechu tylko często.
Mhm.
Może nie tylko, ale jest często taki pogląd, że ciało właśnie jest tym negatywnym elementem, który gdzieś nas chce sprowadzić na manowce.
Mhm. I ty też tak to widzisz, czy?
No nie, no właśnie, tak jak przed chwilą mówiłem, no ciało przede wszystkim ma służyć też innym, ma służyć nam, ma służyć odczuwaniu tego świata i przede wszystkim dążeniu do zbawienia, prawda? I kontaktu z innymi osobami.
Ja miałem w ogóle fajną rozkminę, bo tutaj w tym fragmencie Jarek mówi, że cały człowiek stworzony został na obraz i podobieństwo Boga. To w ogóle piękna perspektywa dla nas ludzi, że to pochodzenie mamy tak bliskie, że zostaliśmy stworzeni na obraz i na podobieństwo Boga. I kiedy odniesiemy się do teologii ciała Jana Pawła II, no to ta pierwsza część, tytuł pierwszej części teologii ciała Jana Pawła II to Chrystus odwołuje się do początku.
Mhm.
No i tu możemy się zacząć zastanawiać, co jest tym początkiem. No a początek to jest początek Słowa Bożego, czyli Księga Rodzaju, a więc ten fragment, kiedy Bóg stwarza człowieka, kiedy jest człowiek jeszcze przed upadkiem, przed grzechem pierworodnym.
Mhm.
No i tam Mamy ewidentne odniesienie do tego, jest wprost powiedziane, że Pan Bóg stworzył człowieka na swój obraz i na podobieństwo, więc jeżeli Chrystus odwołuje się do początku, no to On przychodzi zwrócić nam w pewien sposób to, co sami utraciliśmy, a może przywrócić nam to, co sami utraciliśmy przez nasz grzech.
Mhm.
I to jest niesamowita rozkmina. Jaki człowiek był przed upadkiem? Bo my tak naprawdę nie wiemy, niewiele o człowieku wiemy przed upadkiem. Wiemy, że był w bliskiej relacji z Bogiem.
Wiemy o tym listku figowym i o tym, że chodzili nago, tak?
Tak, trochę po skutkach tego odwrócenia się od Boga możemy powiedzieć, co się z człowiekiem negatywnego stało, bo widzimy skutki grzechu, widzimy to, że człowiek dostrzega pewną nagość, ale to, że Chrystus odwołuje się do początku, moim zdaniem każe nam się trochę zacząć zastanawiać, nie?
<laughs> Tak.
Jaki człowiek rzeczywiście był, jakie jest nasze serce naprawdę, no bo jeżeli mamy dostęp do Boga przez Jezusa Chrystusa, no to jest kwestia tego, że mamy rzeczywiście dostęp do jakiejś prawdy utraconej o nas samych i no, częścią składową tej prawdy o nas jest nasze ciało, bo ciało to nie jest wymysł, który powstał po grzechu pierworodnym.
Mhm. Mhm.
Ciało dostaliśmy już w momencie stworzenia, zostało ulepione wprawdzie z prochu ziemi, ale Bóg tchnął w ciało życie, więc ciało jest częścią nas samych, jest czymś bardzo, bardzo ważnym.
Mhm.
I oczywiście widzimy tą pewną dychotomię ciało, duch, chociaż akurat tu bardziej byśmy spojrzeli na to, że są to pewne zapożyczenia może bardziej greckie, bo Żydzi starotestamentalni, oni nie zauważali specjalnie różnicy pomiędzy ciałem a pomiędzy duchem.
Mhm.
Dla nich człowiek był całością, był i ciałem, i duchem. Zresztą nawet jak spojrzymy do listu świętego Pawła, który z pozoru mogłoby się wydawać, że jest trochę wojownikiem przeciwko ciału, to on też używa dwóch różnych słów greckich na to, żeby określić ciało, bo używa słowo soma i słowo sarx.
Mhm.
I on na określenie ciała ma dwa określenia, bo chce przekazać dwie zupełnie różne rzeczywistości. Tą rzeczywistość grzeczności w człowieku z jednej strony, a z drugiej strony chce przekazać tą prawdę o ciele jako o materii, która jest częścią naszego życia.
Mhm. Mhm. No, właściwie troszkę mnie to dużo, dużo tych informacji przed chwilką wyszło od ciebie, ale jak najbardziej bardzo, bardzo fajnie powiedziałeś o tym, że fajnie jest odkrywać w sobie tą boskość, no można tak powiedzieć, ten pierwiastek Boży w swoim ciele i w tym, jak to ciało wspaniale funkcjonuje, jak ono jest pięknie stworzone, jak ono jest niesamowicie połączone. Z dziedziny fizjoterapii wiemy, że jeśli na przykład coś dzieje się z lewym barkiem, równie dobrze może cię boleć prawa kostka, prawda?
Mhm.
Także jesteśmy pewnego rodzaju wspaniałą orkiestrą, która na co dzień ma w sobie mnóstwo ogromne ilości procesów, które działają samoistnie. To wszystko zostało pięknie zaprogramowane. Każdy z nas ma swój kod genetyczny, każdy z nas jest inny. Każdy milimetr naszego ciała jest po prostu zaprogramowany w wyjątkowy sposób. I warto jest się nad tym koncentrować, kiedy mamy po prostu gorszy dzień albo kiedy nie mamy siły. Pamiętaj, że jesteś jedyną jednostką na świecie, która ma określony zestaw cech, która może go rozwijać tak jak każdy inny brat albo siostra.
No, to prawda, z tym, że jeżeli mówimy o rozwoju, to tutaj bardzo łatwo wpaść w pewną pułapkę, bo możemy się rozwijać dla samych siebie, dla własnej chwały, dla własnego splendoru. No a tutaj Jarek mówi wprost i no to jest coś, co jest bezsprzecznie prawdą, że człowiek został stworzony na obraz, ale jest też druga część tego zdania, że może on być bezinteresownym darem z samego siebie.
Mhm. Mhm.
Nie inaczej jak poprzez swoje ciało, więc ciało, tak jak powiedziałeś, jest tym środkiem do tego, żeby działać, żeby pracować. Tak jak Jezus, który pracuje od młodości na pewno, a może i od dzieciństwa, bo pobożni Żydzi to chyba wcześniej szli do pracy niż Polacy.
Oczywiście. Mhm.
Jezus jest aktywny, Jezus podróżuje, naucza, spotyka się z ludźmi, ale przede wszystkim może ich kochać dzięki temu, że ma ciało. I ja myślę, że tutaj znowu wracając do Księgi Rodzaju, widzimy, że człowiek został stworzony i on odczuwał pewną samotność. Miał samotność w sobie, bo nie pasował trochę do tego świata. Mówię oczywiście o Adamie, który powstał sam. Oprócz Adama była masa zwierząt, roślin, ale nie było kogoś, z kim Adam mógłby wejść w relację poza samym Bogiem, co oczywiście nie jest ujmą dla Boga, tylko Bóg, pomimo tego, że Adam był stworzony na obraz i na podobieństwo Boże, jednak chyba trochę do Boga nie pasował. I dopiero kiedy Bóg stworzył Adamowi Ewę, kobietę, to rzeczywiście mogli doświadczyć czegoś więcej. Mogli wyjść z tej sfery samotności do sfery spotkania, do sfery relacji, czy nawet powiedzielibyśmy komunii. I myślę, że to jest kolejna rzecz, która upodabnia nas do Boga. To, że my możemy wejść w komunię z Bogiem i w komunię z drugim człowiekiem, tak jak Bóg sam w sobie jest komunią, bo Bóg to nie jest jeden, tylko Bóg to jest Trójca Święta, więc mamy tutaj wzajemną relację, wzajemne bycie darem dla siebie nawzajem.
Mhm.
No i myślę, że to jest piękne, że my możemy być darem dla kogoś innego. Że ja mogę być darem dla jakiejś osoby, dla kobiety, ale mogę być też darem dla ciebie.
Mhm.
Ty możesz być darem dla mnie. Wiecie, akurat Piotr to jest gość, z którym się spotykam raz w tygodniu i ćwiczymy wspólnie. Piotr mi zadaje różnego rodzaju ćwiczenia fizyczne przez godzinę. Zaczynamy od rozgrzewki, potem Piotr Działa dalej i pokazuje mi, które partie mięśni mam rozwijać poprzez odpowiednie ćwiczenia. Dopinguje mnie w momencie, kiedy czuję, że już nie mogę, no to mnie dociska czasami. Nie lubię tego momentami, ale widzę, że to jest skuteczne, bo działamy już tak kilka miesięcy i widzę, że to wpłynęło na poprawę zarówno mojej kondycji, jak i stanu mojego ciała. Mam dużo więcej siły, dużo lepiej się czuję, bo to też przecież wpływa na to, jakie hormony się wydzielają.
Mhm. A powiedz po wysiłku, jak to u ciebie wygląda? Czy na przykład łatwiej jest ci, czy czujesz większą kreatywność na przykład? Czy właśnie i to jest też to, co może wpływać już bezpośrednio na nasz świat dookoła, kiedy jesteśmy bardziej kreatywni, wypoczęci, automatycznie możemy dać z siebie więcej i właśnie poprzez to ciało po prostu służyć innym.
No, zdecydowanie. Zdecydowanie. No i tak jak mówię, to nasze ciało jest potrzebne, żebyśmy mogli być darem dla innych. Piotr jest darem dla mnie, bo raz w tygodniu się spotyka ze mną na godzinę i daje mi siebie, daje mi swoją wiedzę, daje mi swój czas, obecność, pomagasz, prowadzisz mnie.
Mhm.
No ale ja też ćwiczę i pracuję nad moim ciałem po to, żeby to ciało było po prostu w dobrej kondycji. Może się wydawać, że ćwiczenie swojego ciała, że dbanie o fizyczność będzie gdzieś mocno oddziaływało na nasze ciało do tego stopnia, że staniemy się jakimiś kulturystami czy koksami i nagle gdzieś mocno wypaczymy to nasze ciało i przesuniemy granice za bardzo w drugą stronę, po prostu przegniemy.
Tak, dlatego mamy 3 razy 15, prawda? Staramy się dbać o pewnego rodzaju równowagę w swoim rozwoju, ale też dbanie o ciało nie ogranicza się tylko i wyłącznie do samego ćwiczenia, prawda?
Mhm.
Chodzi też o to, żeby odpowiednio się odżywiać, dobrze spać, dbać o swoje otoczenie, jeśli chodzi o środowisko stresu, tak? No jeśli widzisz, że naprawdę coś ci nie służy i ewidentnie to się przez długi czas nie zmieni, to warto po prostu zmienić otoczenie. Też jest takie powiedzenie, że nie jesteśmy drzewem, nie zapuszczamy korzeni w jednym miejscu, możemy zawsze zmienić to miejsce, jeśli faktycznie ono nie służy i duszy, i naszemu ciału. Także jest kilka aspektów, o które po prostu warto zadbać, także dlatego, aby tą miłość bliźnim dawać jak najlepiej w 100%.
Mhm. No tutaj akurat Wojtek widzę w komentarzu na Facebooku bardzo słusznie pisze, że to są naczynia połączone. No i tak rzeczywiście jest. No, mamy ciało, mamy ducha, mamy też jakąś psychikę, czyli tą sferę taką związaną stricte z naszymi myślami, z naszym sposobem postrzegania świata, patrzenia na niego. I no, nie jesteśmy człowiekiem, tylko w przestrzeni ciała albo tylko w przestrzeni ducha. Ja myślę, że nasza myśl, rozwój myśli chrześcijańskiej, nie wiem, czy to będzie dobre zdanie, że zrobił krzywdę. Może nie zrobił krzywdy, może tak właśnie miało być i my, dochodząc do pewnej prawdy o nas samych, musieliśmy przejść przez może nie do końca prawdę, przez to, że to ciało trzeba było gdzieś zepchnąć trochę na drugi bok. Prawdą jest, że to przez ciało bardzo często upadamy, to przez ciało grzeszymy i niewątpliwie musimy nad ciałem pracować i ciało ujarzmiać od tej strony.
Ale wszystko ma swój początek w sercu.
Zdecydowanie. Wszystko ma swój początek w sercu, więc ciało jest jakimś zwornikiem, takim miejscem, gdzie to się zaczyna wydarzać fizycznie, ale koniec końców to ciało samo w sobie złe na pewno nie jest i zdecydowanie ciałem możemy kochać drugiego człowieka.
Ciało nie może być twoją wymówką. Mhm.
Nie tylko mówimy oczywiście o miłości pomiędzy kobietą a mężczyzną, bo przecież ciałem też służymy innym ludziom, nawet w naszej pracy zawodowej. Jeden z moich ulubionych świętych, którymi bardzo mocno się inspiruje, święty Josemaría Escrivá. Znasz?
Nie znasz.
Święty Josemaría Escrivá jest znany najbardziej z tego, że założył Opus Dei, które jest dziełem powstałym w XX wieku naszej ery, w tym poprzednim, tam około 1930 roku powstało, jeżeli dobrze pamiętam. I pomimo wszelkich kontrowersji, które Opus Dei wywołuje w świecie, książki Dana Browna mocno podbijają Opus Dei jako taką instytucję, która jest nie do końca transparentna i która ma swoje własne cele, które gdzieś tam potajemnie realizuje. To jednak Opus Dei, patrząc na osobę założyciela, no myślę, że jest bardzo fajnie nastawione na taką pracę w codzienności, na pracę na dochodzenie do świętości w życiu codziennym.
Mhm.
Bo nam się bardzo często wydaje, że dążenie do świętości, jeżeli chcę być święty, no to muszę być eremitą, zamknąć się na pustyni, nie jeść przez 3 tygodnie nic poza chlebem i wodą.
Tak jest.
I oczywiście post jest ważny, ale święty Josemaría Escrivá bardzo często pokazuje nam, że to w naszej codzienności, w wykonywaniu małych rzeczy,
Jak dużo miłości w te małe rzeczy włożysz, prawda?
tak, jesteśmy w stanie włożyć bardzo dużo.
Mhm.
Zresztą święta Teresa, Matka Teresa z Kalkuty też mówi, że dążenie do świętości to nie jest robienie wielkich rzeczy, tylko to jest robienie małych rzeczy z wielką miłością. I myślę, że właśnie na tym też polega dążenie do świętości bardzo często dla nas, że musimy zwracać uwagę na te małe rzeczy. A żeby zwracać uwagę na małe rzeczy, musimy mieć nasze ciało, bo powiedziałeś o koncentracji. Nasze ciało to jest biologiczno-chemiczny konglomerat, który działa 24 godziny na dobę.
Mhm.
Czy żyjemy, czy pijemy, czy jemy, czy śpimy, to ciało cały czas nieustannie pracuje. Jeżeli nie będzie dobrze funkcjonowała ta fabryka, to nie będziemy w stanie dobrze działać na zewnątrz.
Oczywiście, no i najważniejsze jest to, żeby mieć świadomość tego, jak ono działa. Na każdego z nas na przykład mogą działać różnie konkretne pokarmy, tak? Jedna osoba po konkretnym rodzaju pokarmu nie będzie ospała, będzie się źle czuć, a druga będzie się czuć świetnie. I też warto jest obserwować swoje ciało i sprawdzać, próbować nowych rzeczy. Próbować, jeśli na przykład czujesz się ospały w ciągu dnia, może 15-minutowa drzemka będzie w porządku, tak? Są tak zwane coffee napy, że pijemy kawę tuż przed snem i ta kawa po tych 15 minutach zaczyna działać. To też jest jakaś metoda na pobudzenie. I to jest jedna z wielu możliwości próbowania. Możesz próbować też z różnego rodzaju pokarmem, z takim aktywnym odpoczynkiem, kiedy leżysz sobie z zamkniętymi oczami, wyobrażasz sobie różnego rodzaju kolory. Są to techniki relaksacyjne. Zobacz, co na ciebie najlepiej działa. Tego jest dosyć dużo i warto się rozejrzeć. Być może coś, co na przykład utrudnia ci twoją codzienność, można w jakiś krótki i łatwy sposób przezwyciężyć.
Mhm. Dawid zwraca uwagę na to, że rzeczywiście takie rozumienie przewijania się w powszechnym zrozumieniu nauczania Kościoła, że ciało jest źródłem grzechu.
Mhm.
No na pewno tak, bo ciało faktycznie jest źródłem grzechu. To chcę, żebyście też dobrze zrozumieli. My dzisiaj nie staramy się wywrócić nauczania Kościoła do góry nogami, bo ciało rzeczywiście może być...
Popędy ciała.
No, mamy popędy, zdecydowanie.
Mhm.
Myślę, że żyjemy w takich czasach, kiedy bardzo mocno rozbuchana jest nasza seksualność, a nasza seksualność wyraża się przede wszystkim w naszym ciele. Myślę, że jeżeli nachodzą nas jakieś myśli, o których może nie przystoi do końca na głos mówić, to jesteśmy w stanie jeszcze przymknąć na to oko, ale w momencie, kiedy dochodzi do zrealizowania pewnego pożądania, pewnych popędów w naszym ciele, no to już w tym momencie nie mamy wątpliwości, że ten grzech się urodził.
Mhm.
No bo najpierw się gdzieś począł w naszych myślach, w naszym sercu, a potem dochodzi do wielkiego narodzenia i rzeczywiście ciało jest właśnie takim końcowym miejscem, gdzie ten grzech niejednokrotnie się wyraża i z tej perspektywy łatwo jest uznać ciało za naszego wroga. No ale to chyba też nie w tym rzecz. No zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo i zostaliśmy stworzeni z ciałem i z duchem i z naszą psychiką.
Mhm.
Trzeba dbać o to, żeby rozwijać każdą z tych przestrzeni. Oczywiście Duch jest ważny, chociaż przeakcentowywanie tego moim zdaniem może być trochę ryzykowne, bo jeżeli spojrzymy na to nauczanie Kościoła najnowsze, czyli nauczanie z końcówki XX wieku, właśnie z perspektywy Jana Pawła II, z perspektywy teologii ciała, to okaże się, że no Jan Paweł II ma perspektywę na ciało zupełnie inną niż mieli to wielcy mistrzowie życia duchowego XV, XVI czy XVII wieku, święty Ignacy, święta Teresa czy Jan od Krzyża, aczkolwiek kiedy wczytamy się też trochę dokładniej w ich dzieła, to myślę, że oni koniec końców aż tak bardzo tego swojego ciała nie mogli nienawidzić, wiedząc, że jest to coś, co jest stworzone przez Pana Boga, więc musimy pamiętać o tym, że ciało jest miejscem, w którym rzeczywiście zdarza się, że grzech się rodzi, ale jednak no nie jest to rzeczywistość, którą mamy prawo odrzucić. Trzeba iść za głosem Jana Pawła II i za tym, że to jest miejsce, w którym jesteśmy w stanie stać się darem dla drugiego człowieka.
Mhm. To jak najbardziej. I też zwracać uwagę na to, że popychanie ciała do grzechu, w sensie te popędy, one też niekoniecznie muszą pochodzić ze sfery seksualnej. One też mogą pojawiać się na zasadzie pragnienia jakiejś adrenaliny, jakichś emocji, które nie do końca mogą nam służyć, kiedy staramy się mieć więcej niż powinniśmy, czyli nieumiarkowanie, prawda? Na to trzeba też mocno zwrócić uwagę. No a najważniejsze, co nas powinno łączyć, to relacja z Chrystusem, relacja z Panem Bogiem, dzięki której właściwie ciało nie jest w stanie przemóc tej relacji i tego, w jaki sposób utrzymujemy swoją duchowość. Jeśli duchowość będzie na dobrym poziomie, ciało będzie trzymane w jak najlepszym porządku i nie będzie tak silnie każdy sygnał od tego ciała na nas działał.
No tak, to prawda. Z drugiej strony, jeżeli ciało też będzie trzymane w dobrym porządku, to też nie będziemy aż tak bardzo podatni na różnego rodzaju pożądliwości.
Oczywiście. Mhm.
Trochę się przyczepię tej nieczystości, chociaż akurat to nie tylko nieczystość jest problemem człowieka. Mi się zdarzało, kiedy przychodziłem z jakimś grzechem nieczystości, czy to pornografią, czy masturbacją do konfesjonału, to kilka razy mi się zdarzyło, że kapłan mnie zapytał, czy ty ćwiczysz regularnie?
Mhm.
Albo nawet na pokutę mi się zdarzyło, że mi kiedyś zadał, że miałem iść pobiegać. Więc musimy dbać o nasze ciało, bo jeżeli tego nie będziemy robili, no to myślę, że też to sprawia, że nasze ciało jest dużo słabsze. A jeżeli jest słabsze, to rządzi nami, a nie my panujemy nad nim. No to takie bardzo słowa mocne, władać i panować, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, żebyśmy mieli kontrolę, taką dobrą kontrolę nad tym, co się z naszym ciałem dzieje.
Żebyśmy pozbywali się też napięcia, prawda?
Zdecydowanie.
Adam pisze w komentarzach: w dzieciństwie na lekcjach religii bardziej pozytywnie wypowiadano się o duchu, a mało mówiono o ciele, przez co powstawało wrażenie, że ciało jest przez chrześcijaństwo traktowane nie na równi z duszą. Tak rzeczywiście jest. My w naszej formacji na Drodze Odważnych dbamy o to, żeby ten rozwój odbywał się na trzech przestrzeniach naszego życia. Stworzyliśmy ku temu takie narzędzie, które nazywa się Planomax. Część z Was, tych, którzy są w klubie MAGIS, z tego Planomaxa korzysta. Jest to takie połączenie dziennika i planera, aczkolwiek nie jest ani jednym, ani drugim, bo jest czymś dużo, dużo więcej. W Planomaxie mamy możliwość w każdy dzień dostać inspirujący cytat, taki jak ten dzisiaj od Jarka. W poniedziałki, środy i piątki wokół Planomaxa organizujemy dla Was takie live'y jak te. Ten live akurat jest otwarty na Facebooku i na YouTubie, więc jeżeli oglądasz go z tych kanałów, a nie jesteś w klubie MAGIS, to oglądasz dlatego, że ten jeden live w tygodniu jest otwarty dla wszystkich. Natomiast mamy też miejsce na to, żeby zapisać sobie nasze terminy w ciągu dnia. Mamy miejsce na to, żeby zapisać, co chcielibyśmy wykonać dzisiaj, więc to jest taka to-do lista. No i tutaj mamy coś, na czym na co dzień pracujemy. Tu zaznaczamy, czy udało nam się poświęcić 15 minut na nasz rozwój fizyczny, rozwój duchowy i rozwój osobowy. Tu mamy dziennik emocji, który bardzo dużo osób chwali. Zresztą ty, Piotr, wczoraj podczas webinaru, który wspólnie prowadziliśmy, mówiłeś o pewnych dobrych owocach, które dziennik emocji sprawił też w pracowaniu nad twoimi nawykami.
Mhm. Tak, przede wszystkim nad nawykiem, który miałem taki dosyć niefajny nawyk objadania się. I dzięki temu, że analizowałem te emocje, spisywałem je sobie codziennie, byłem w stanie dojść do tego, dlaczego tak dużo energii poświęcam na to, żeby po prostu się najadać. To wszystko pochodziło z emocji. Emocji, które gdzieś nazbierały się z różnych nieprzyjemnych doświadczeń, ale kiedy z tym rozmawiasz, kiedy to analizujesz, automatycznie łatwiej jest nad tym panować.
Więc jeśli masz Planomax, a nie korzystasz za bardzo z tej rubryki, to niech to będzie dla ciebie lekka inspiracja do tego, żeby może zacząć. Mamy tutaj też bardzo dużą sekcję do spotkania ze Słowem Bożym. Każda osoba, która ma Planomaxa, dostaje od nas codziennie komentarz do Słowa Bożego, taki bardziej egzegetyczny, mówiący o tym, co to Słowo mówi w warstwie historycznej, w warstwie takiej kulturowo-społecznej, co oznaczają pewne znaki i symbole, które przedstawia Pan Jezus. Tutaj można sobie zapisać wnioski zarówno z tych warstw historycznej i takiej kulturalnej, ale również z tego, co Słowo Boże mówi do ciebie. Jest miejsce na to, żeby zapisać postanowienie, które chcemy podjąć i na dole taki drobny rachunek sumienia, gdzie możemy napisać, za co jesteśmy wdzięczni, za co przepraszamy i o co prosimy. Świetne narzędzie, które pozwala na to, żeby osadzić się w rzeczywistości, o to, żeby zadbać o ducha, o siebie jako osobę, ale też o swoje ciało, którym służymy, dzięki któremu możemy być darem. Więc jeżeli nie masz Planomaxa na trzeci kwartał, zapraszam Cię na stronę Sklep na maxa.pl.
Jeśli masz Planomaxa, możesz ze mną ćwiczyć codziennie. Mamy zestaw ćwiczeń od poniedziałku do piątku. W soboty spotykamy się na live'ach o godzinie 10. Dbamy o swoje ciało, przechodzimy swoje granice. Oczywiście możemy też rozmawiać w trakcie tych live'ów, więc serdecznie zapraszam.
Dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj. Jeśli chodzi o nazwę strony, o witrynę, to się trochę pomyliłem. sklep.droganamaxa.pl. Tam będziecie mieli możliwość nabyć Planomax, poczytać o nim trochę więcej. Możecie też wejść na stronę mójplanomax.pl, tam te informacje też spokojnie znajdziecie. Bardzo Wam dziękujemy za dzisiaj. Mam nadzieję, że samo spotkanie i te informacje, wiedza, którą dostaliście dzisiaj, były dla Was inspirujące. Z Klubem Magis widzimy się już w najbliższy piątek. Będziemy rozmawiali o rozwoju duchowym, a z Wami na otwartych kanałach widzimy się w przyszłym tygodniu, także oczekujcie informacji na Facebooku i na YouTubie. Jeżeli nie zasubskrybowaliście jeszcze nas na kanałach społecznościowych, nie polubiliście fanpage'a Drogi Odważnych na Facebooku, to zachęcam Was do tego. Prosimy też o łapkę w górę. Bardzo Wam dziękujemy za dzisiaj.
Dzięki, bądźcie silni z Bogiem, bracia.
Dobrego dnia.